Do drużyny z Torunia z Zagłębia Sosnowiec. Nie może zapisać do udanych tej części sezonu. Korczwodnik w tym granatowo-czerwonym stroju. Jeszcze Smirnow, Smirnow strzela, broni Bernard, odbity krążek. Mało zdecydowana postawa obrońców Naprzodu Janów i dobra teraz sytuacja. I jest Skrodziuk, który z nich okaże się lepszy na buliku. Korczocha. Wrzutka, dobra tam zmiana i gol, gol, gol. Zostawili bez opieki Roberta Korczochę przed Samuelem Bernardem, który wybronił. Przejmuje ten krążek. Strzał Griebieniuka, ale zbyt słaby krążek, bo tam cały czas ten kij zatrzymany. Fiofanow, Fiofanow. Odsłonili przez da na drugą stronę. Tam jest Fraszko, Gazda, strzał z Dołęga, Gazda. Szukają miejsca do oddania strzału. Dobrze teraz Rybak, ale teraz podał wprost na kij Dołęgi. Fraszko strzela, obił teraz krążek i w odpowiedzi Piper strzela, broni, broni Patryk Spieszny. W odpowiedzi Torunianie wystrzelili, ale przewrócił się Bodora i dobrej sytuacji obok bramki Bernarda. Szukał, szukał tam luki przy słupku, ale niecyny Griebieniuk. Jaworski strzela, broni Bernard, jeszcze dobitka Fraszki, koniec, syrena. Bartosz Kaczmarek w tym wszystkim było, ale nie wykorzystali Torunianie. Serguszkin jeszcze raz po długim rogu, ale Samuel Ber, zawodnik Torunia, wreszcie zostawił krążek, strzał, jeszcze dobitka, broni, broni Samuel Bernard. Mu krążek, Rybak, Pol, strzał i broni Spieszny, wreszcie może Szkodenko przez środek do Serguszkina, Serguszkin do środka, dobrze się uwolnił teraz spod opieki. I Serguszkin, Serguszkin, zablokowane jego podanie, świetnie teraz. I Fraszko, Fraszko przedarł się, już jest sam przed bramką, strzela kaskiem teraz Samuel Bernard, krążek poza lodowiskiem. Stępień, Skrodziuk, nic z tego nie wynika. Teraz Rybak strzela obok bramki Ski, Fraszko, Fraszko, Kalinowski, podanie i gol, gol, bez entuzjazmu jakoś przyjęli Torunianie tą bramkę. Jarosław Dołęga. Podania przecięta, Fraszko teraz dobrze wjechał do tercji i oddał na lewą stronę strzał, broni Bernard, gdzie jest krążek. Korczocha wygrał bulik, strzał, broni Bernard, jeszcze asekurował kijem Bernarda. No może teraz Wejto wprost do raka. Można by... Serguszkin jeszcze szukał podania, miał odsłoniętą niemal całą bramkę i teraz Serguszkin strzela trzeciego gola, osiemnaście sekund.
Zgubił kij teraz jeden z zawodników Torunia. Krokosz, zamach, strzał i gol! Gol, ale strzał Michała Krokosza. Okrzyk radości na trybunach. Jan byli jednego gola jak do tej pory. Wykorzystali grę z przewagą jeden. Kolejny bulik dla Torunian. Rzutka broni Bernard, dobitka w słupek, jeszcze jedna dobitka, broni Bernard i trzeci za trzecicznie. Odwrócił się jeszcze Wąsiński, walczy tam o ten krążek przed Spiesznym. Korczocha i Pol. Pol lepszy, strzał, Sarny, bramkę Dołęga, Dołęga sam. Co zrobi Dołęga? Szuka przed bramką swoich kolegów, strzał. Torunianie. Jesajan, Jesajan przed bramką Bernarda, krążek w bramce, ale już po gwizdku, a teraz panowie postanowili wyjaśnić sobie w męskich słowach, ta, można powiedzieć, ta przepychanka wisiała na włosku, bo biorąc pod uwagę wcześniejsze drobne złośliwości, to teraz mocno sfrustrowani Janowianie we dwójkę zaatakowali jednego gracza z Torunia. Natychmiast w sukurs przyjechał tam Wołżankin, nie pozwolił atakować swojego kolegi. Jeszcze Smirnow ma tam sobie coś do powiedzenia z Kosakowskim. Sam zablokowany jego strzał. Jeszcze Speszny interweniuje, bo Bodora przepychał się tam gdzieś ten krążek przez moment. Zatań zyskują Kalinowski. Kalinowski na niebieską linię, strzał Gazdy. Broni, broni Bernard. On teraz indywidualnie Skulmowski strzela, broni Bernard i jeszcze próbował. Teraz krążek pędzi Bartosz Fraszko, ma tutaj Kalinowskiego, jest jeszcze Dołęga, raz, dwa, trzy, tik-tak, toe i Michał Kalinowski kieruje krążek po raz czwarty do bramki Samuela Bernard. Pominanie w obronie. A w odpowiedzi Wąsiński, Wąsiński, dobra akcja Spiesznego. Teraz tyłem zagrywał do Grybieniuka, Grybieniuk do Jesajana, Jesajan wyjechał przed bramkę. Jedna próba, druga i krążek do Janów, Rybak do środka, dobra sytuacja i Skrodziuk obok bramki, obok Spiesznego. W odpowiedzi Fraszko minął Stępnia, Fraszko do środka i słupek, słupek przyszedł w słupku. Już mniej niż dwie minuty do zakończenia trzeciej tercji. Torunianie w kolejnej akcji strzał, kolejny raz Bernard na poster reprezentowanego przez Naprzód Janów, ale to nie przeszkadza im, żeby prowadzić pewnie w tym spotkaniu cztery do jeden. Teraz przed bramką pozostawiony Zieliński dopełnia formalności na dwadzieścia sekund przed końcem tego spotkania. Niestety infrastruktura, jaką dysponujemy na tym lodowisku, jest taka, a nie inna. Zrobimy wszystko, aby kolejne transmisje przebiegały bez zakłóceń. Dzięki.